W najwyższym takim aspekcie duchowym to jesteś jednią, czyli tym, co jest jednością całego świata i zawiera w sobie wszystko. Rozumiem to tak, że kiedy Jednia, czyli to, co nazywamy Bogiem, zrozumiało, że istnieje, że jest, stwierdziło: ja jestem, czy jam jest, odczuwała ta Jednia do siebie akceptację, coś, co można byłoby nazwać miłością. Ale ponieważ nie było nic innego, bo była tylko Jednia, zapragnęła podzielić się tą miłością i chciała, żeby tę miłość jakoś rozdzielić, poczuć też miłość z innej strony. I według mojego wyobrażenia, to było tak, że ta Jednia podzieliła się. Podobnie jak dzieli się komórka na dwie części energetyczne. Powstał aspekt męski i aspekt żeński. Dwa równoznaczne ze sobą aspekty, jednakże każdy posiadał inne w sobie cechy. I wtedy Jednia zrozumiała, że dzieląc się na te dwa aspekty, może ofiarować swoją miłość drugiemu aspektowi albo przyjąć miłość od tego drugiego aspektu. I okazało się, że to jest fajne, i to jest ciekawe, i to jest wspaniałe. Dlatego też ten podział, tak jak następuje podział komórki, zaczął się rozwijać na poszczególne inne aspekty. Zawsze komórka, która się dzieliła na dwie różne części, to do jednej przechodziło coś zupełnie innego, a do drugiej coś zupełnie innego. I wtedy powstawała ta dualność. Jasność, ciemność, ciepło, zimno, może nawet to, co nazywamy dobro i zło, ale tego nie jestem pewien. W każdym razie rozpiętość dualności.
I ten proces trwa nadal. Jest w nas, my jesteśmy jego częściami. Jesteśmy częścią tego podziału, który tak de facto i tak dąży do pełnego zjednoczenia w momencie, kiedy nasyci się już swoją odrębnością. I to jakby co <laughs> najtrudniej mi jest może nie tyle pojąć, tylko jakby zaakceptować i przetransformować w sobie to to, że wszystkie aspekty całego świata pochodzą z tej samej jedni, z tego samego źródła. Czyli i to, co nazywamy światłem, i to, co nazywamy ciemnością, w sumie tworzy jedno. Jak zobaczymy symbol Yin Yang, to zauważymy, że połowa jego jest biała, połowa jest czarna. Ale zawsze w tym punkcie, gdzie jest biała, biała, jasna strona, będzie mały punkt czarny, na odwrót. W punkcie ciemności będzie też i widniał ten jasny punkt. To, co w tej chwili się dzieje na przykład ze mną i myślę, że z wieloma ludźmi, to jest takie przejście z tego ciemnego obszaru, w którym byliśmy, w obszar jasny. Dlatego ja poszukuję światła, ponieważ byłem już w ciemności i oddalam się od tej ciemności, dążę do światła. Może jak wielu z Was. Jednakże warto też w sobie zaakceptować to, że ta druga, ta ciemna strona, od której uciekamy, jest integralną częścią całości, czyli jedni. I to jest nam <laughs> bardzo ciężko zaakceptować i zrozumieć. Ale wygląda na to, że tak jest, bo jeżeli jest jednia i ona tworzy wszystko, co jest wokół, to tworzy również tą ciemność, jakieś pole destrukcji. Pole destrukcji też jest potrzebne, żeby mogło zniszczyć coś, co już było nieudane i żeby na to miejsce mogło zbudować się coś nowego. Jest nam to ciężko zrozumieć, ponieważ unikamy destrukcji. Myślę, że dlatego i unikamy, ponieważ przeżyliśmy jej bardzo wiele w tym istnieniu, w poprzednich wielu istnieniach. Jesteśmy teraz na etapie dążenia do światła. Ale zintegrować trzeba również to pojęcie, że jednia w sobie niesie również tą ciemność. Jeżeli chodzi o ten symbol Yin Yang, powiedziałbym, że to jest symbol jedni, czyli Boga, logo Boga. Ale ta przestrzeń między bielą a czernią nie jest taka jednoznaczna. To raczej jest takie delikatne przeniknięcie z bieli w czerń, czy też z kolorów tęczy. Może być tak, że jedna część to jest jakby początek tęczy, a druga to jest jej koniec.
Ale wszystko zawiera w sobie wszystko. Czerń będzie zawierała w sobie też jasny punkt, a ten jasny punkt będzie zawierał w sobie ten element czerni. I kiedy dążysz do najjaśniejszego punktu, <laughs> który jest w centrum jasności, to tam będzie taki mały, ciemny punkt, który będzie stanowił ten pomost do tego, co jest drugą stroną. I w tym naszym świecie, w którym my żyjemy, ten Yin Yang przedstawia właśnie ten dualizm, to rozdzielenie. Dążymy teraz do światła, ponieważ byliśmy po tej ciemniejszej stronie i teraz bardzo, bardzo potrzebujemy tego światła i odpychamy wszystko, co jest ciemne. Nie chcemy tego. Byliśmy już tam, wiemy, co to jest i uciekamy od tego, szukamy tego światła. Zaakceptujmy wszystko. Jeżeli chcemy dążyć do jedni, całą jej sferę jasną i ciemną. Musimy zrozumieć, że to też jest potrzebne. Jakoś trudne to jest, ale chyba w jakiś sposób nieodzowne i dlatego o tym mówię. Jeżeli wiemy, że nie chcemy ciemności, że chcemy iść do światła, to znaczy, że już byliśmy w ciemności. I to jest ta pozytywna myśl, że to, co przed nami, to tylko światło. Ciemność pozostawiamy za sobą. I ty też pozostawiaj ciemność za sobą i tego ci życzę. Dziękuję.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie.